Sztuczki Oculusa Maxa. Nazywam się Oculus Max. Mogę zmieniać swój wygląd, by wyglądać jak bohater lub złoczyńca. Wiem o wszystkim, co dzieje się w Kaboom City. Nic nie ukryje się przed moimi kamerami. Jestem najwspanialszym superfingiem ze wszystkich. <laughs> Max? Jesteś ciągle w swojej norze? Masz tu natychmiast przyjść. Uff, oby to było coś naprawdę ważnego. To bardzo ważne. Nie działa telewizor. Jesteś kamerą, więc powinieneś znać się na tych rzeczach. Oczywiście, ale mister King... Nieważne, napraw to. Muszę wysłać złoczyńców na poszukiwanie kolejnego fragmentu tajnej mapy. Bohaterowie nie wiedzą, gdzie jest, więc musimy to wykorzystać. Znajduje się w Grand Hotelu w Kaboom City, w pokoju sześćset sześć. <laughs> Ta stara beczka nigdy nie doceniała mojego geniuszu. Któregoś dnia zapłaci za to. W końcu. A więc w Grand Hotelu, ha? Mam bardzo zabawny pomysł. Nieco później. Jak się masz, mój drogi Smiley Spike? A Oculus Max to ty? No pewnie. Nie widać? Właściwie to nie. Trzeba było zrobić dziury w gazecie. Szpiegowanie nie idzie mi najlepiej, no cóż. Następny fragment mapy jest w Grand Hotelu Kaboom City, w pokoju sześćset sześć. Złoczyńcy wysyłają tam szpiega, więc pospieszcie się. Nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili, Oculus Max. Jesteś wspaniałym sprzymierzeńcem bohaterów. To właśnie ja. <laughs> W Grand Hotelu Kaboom City. Ha! A! No i jestem w środku, godzinę przed szpiegami bohaterów i złoczyńców. Znajdę mapę przed nimi i wyprowadzę ich w pole fałszywymi wskazówkami. <laughs> Gdzie jest pokój sześćset sześć? Hmm? Świetnie, mam szczęście i nikt mnie nie zauważył.
Idziemy, szybko!
O, o, o.
Wszystko musi lśnić i błyszczeć. Pamiętajcie, że dzisiaj odwiedzi nas burmistrz Duplus. Wszystko musi być idealne, a przede wszystkim ta tabliczka. Czy to jasne?
Huh, uratowany. Zobaczmy. W mgnieniu oka powinienem znaleźć jakieś ślady.
Godzinę później. Wstawcie te walizki do środka. Musimy zrobić dobre wrażenie, kiedy przybędzie burmistrz Duplus.
Dzyń, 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 dzyń. Aha. Idealnie, jestem już w środku. Mapa będzie nasza. Muszę jeszcze znaleźć pokój. Hehe. Czekaj, czekaj! He? Jest ktoś w innej walizce? Hep, hep. Nie do końca. Hehehe. Jestem walizką, co się przydaje w hotelu. A, <laughs> rozumiem. Chwilunia, po której jesteś stronie? Oczywiście, że złoczyńców. Uwielbiam złe rzeczy. <laughs> A, mm, no dobrze. Nie wydajesz mi się podejrzany, a nawet cię lubię, kolego. Uff. A, a, a. Ale dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie mogę tego znaleźć? Musi tu gdzieś być. Jeśli się nie pośpieszę, za chwilę będą tu... O, no nie, a niech to. Siup, bryk. Wow, co za bałagan. Wszystko jedno, musimy znaleźć jakiś trop. Ja,
Idealnie. Wszystko czyściutkie i gotowe na przybycie burmistrza Duplusa. Co to za hałas? Coś się rozpada? Idź i zobacz, co się tam dzieje.
Tak, szefie! Dzyń, dzyń. Ach, to niemożliwe! Dlaczego? Dlaczego tutaj nic nie ma? Muszę tu trochę zamieszać, żeby zostawili mnie samego. Co? Ty, ty jesteś bohaterem! Ufałem ci! Ups! Obawiam się, że to koniec przedstawienia. <laughs> Hmm. Myślę, że hałas dochodzi stąd. Wracaj tu! Zakpiłeś z mojej przyjaźni! Jesteśmy szpiegami! Nie bierz tego do siebie! Ej, obrazy! O nie! Okno! A! Tylko nie to rzeźba, nie! A! U! A! O! Obwód zamknięty! Ha! Nie mogę wyjść! Ha, <laughs> To jest moja supermoc! Nie możesz wyjść z przestrzeni wokół siebie! Nie mogę uwierzyć, że... A...
Spadam!
No proszę, ten hotel jest bez zarzutu, jak zawsze.
Dziękuję, burmistrzu. Niebo chyba spadłoby mi na głowę, gdyby w naszym hotelu był... Wow! Nie, nie, nieporządek. O!
To się nazywa spektakularny upadek. Muszę się ich pozbyć jak najszybciej.
O, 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 o!
Mój drogi Oculus Max, co ty tu robisz?
E, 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 przyszedłem cię ostrzec. To nie jest pokój sześćset sześć. To pułapka złoczyńców. Prawdziwy pokój jest e, tam. Pośpiesz się.
O, dziękuję, sprzymierzeńcu sprawiedliwości.
Wyjście awaryjne. Jak można być tak głupim? Uwierzył, że to nie jest prawdziwy pokój sześćset sześć. Jakby był sposób na to, żeby podmienić pokoje. Chwileczkę.
Wszystko musi być idealne. Przede wszystkim ta tabliczka. Tabliczka, tabliczka.
Mm. dziewięćset dziewięć. Przez cały ten czas byłem w pokoju dziewięćset dziewięć. W prawdziwym pokoju sześćset sześć. Aha! Jest tutaj! Fragment mapy. Jestem najlepszy. Ten hotel to katastrofa!
Nie, proszę wrócić, burmistrzu Duplus!
Proszę, to jest mapa. I co teraz pan myśli o moich umiejętnościach? <laughs> Haha!
Co myślę? Że nie potrafisz naprawić dobrze telewizora. Jesteś bezużyteczny.
A, ale, ale jak to, ale...
I dawaj mapę.
Niewdzięczniku, jeszcze zobaczysz. On jeszcze nie wie, że nie jestem ani złoczyńcą, ani bohaterem. Jestem tym, co uznam za przydatne. Na koniec to ja zostanę jedynym władcą miasta!
Coś mówiłeś?
Nie, panie King, nic a nic. Mm. Wytrzymaj jeszcze trochę. Już niedługo!
Mam nadzieję, że Max w końcu naprawi telewizor. W międzyczasie zasubskrybujcie kanał i nie przegapcie następnego odcinka Jak zostać superthingiem.